Dobra, czy tam w końcu na moim kanale, wiecie, to jest nasz, wiecie, odcinek, czy kolejny, wiecie, odcinek wyścigu. Musicie dać łapeczkę w górę, subskrypcję, zobaczyć poprzednie filmy. No i cóż, wiecie, idziemy dalej. Bo się jeszcze, wiecie, wyścig teoretycznie nie skończył, to jest dopiero, wiecie, początek. Wyścig, wiecie, się nie skończył. Dobra. I teraz, wiecie, spróbuję jakąś trasę, wiecie, znowu gdzieś tu wymyśleć, bo się, no spróbuję, wiecie, trasę tą umyśleć, bo na razie, wiecie, idę w kierunku jakby Połomi. Wiecie, na razie w tym kierunku tam idę, ale to najwyżej zobaczę, wiecie, może pójdę dalej. Zobaczę, wiecie, gdzie mnie pokieruje. Bo na razie idę w tą stronę. A wiecie, zobaczę, chyba że dalej pójdę po prostu, ale nie wiem, czy tam jest kurczę chodnik. I to jest, wiecie, duże, że tak powiem, no, mnie to trochę niepokoi, że tam może nie być chodnika. Ale no cóż, wiecie, damy sobie radę. Bo już co, gorzej żeśmy, wiecie, już chodzili. Dam radę. Czemuż by nie? Wiecie, ja już nie takie rzeczy robiłem. Robiliśmy 100 razy gorsze, wiecie, rzeczy. Oj, tak. Aha, i wiecie, spróbuję też może z challenge'ami wrócić w tym roku. Bo już, wiecie, już nie było chyba z 2 albo z 3 lata challenge'u. Także no, się spróbuję, wiecie, wrócić, ale nie obiecuję, bo tak wiecie, naprawdę mam za dużo, wiecie, roboty teraz na YouTubie, jeżeli to chodzi. Ale wiecie, jak się uda może czy coś, to spróbuję, wiecie, z tymi challenge'ami, to też, wiecie, już, że tak powiem, wiecie, odchodzę, nie? Jeżeli o to chodzi. Ale tak to, no, zobaczymy. Okej, ja chyba tamtędy mogę przejść dalej, co nie? Czy nie? Bo ja nie chcę, wiecie, w kierunku już Połomi, tylko ja chcę przejść tam dalej. Ja nie chcę, wiecie, w kierunku do Połomi iść. Nie tędy, wiecie, droga. Już ostatnio żeśmy szli, a tam co to jest tam dalej? Ech. Się zobaczymy. Czy warto zaryzykować? Kto nie ryzykuje, ten filmu nie będzie miał.
Aha, to się ścieżka, kurka, kończy. O kurczę. Tu się ścieżka, moi drodzy, kończy chyba. Ajajaj. Trzeba będzie wrócić. O kurczę. Się ścieżka kończy. Jest coraz wąziej. Wąsko się robi. Ajajajajaj. Kurczę, co tu tyle aut jeździ? Co za ruch jest? Przy majówce. I co? Jak tu nie ma ścieżki? Czekaj, to ja przez ten wąż, wiecie, bo jak tu nie ma ścieżki, nikaj. No i co? Czekaj, to bo tu nie ma nigdzie ścieżki, kurka! Wodna. Jestem stacja kopalnej. Tej, co ja to mówię? Ale tu nie ma nigdzie ścieżki. Czekajcie, ja coś tu obejdę, spróbuję zobaczyć, co tam jest, bo ja nigdy tam nie był. Nie wiem, ale to musi gdzieś przecież iść wyjście. Bądź co bądź. Kurczę, co tu jest? Ała. Nie ma warunków do chodzenia. Naprawdę, bo gdzie to tu jest, to nie ma tu w ogóle warunków nie ma. Co teraz? Aha, bo ja tamtędy wyjdę, okej. Dobra. I ścieżki, kurczę, no.
Tak to można, wiecie, chodzić. To jest łamany, nie? Tak chodzić. No, a wiecie, po prostu próbuję, wiecie, teraz te wyścigi robić, te tripy czy coś, bo jest, wiecie, fajna pogoda, a mi szkoda, wiecie, pogodne siedzenie w domu, a tak wolę, wiecie, że tak powiedziawszy, wiecie, gdzieś wyjść i coś, wiecie, ponagrywać. No, wiecie, potem się szkoła zacznie znowu, to po majówce wracam do szkoły, to nie będę miał potem kiedy za bardzo. Tu są jakieś te działki. To muszę iść do nich. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Czekajcie, spróbuję tego wykończyć. Za końca wyjść i będziemy to mieć. Także fajnie. Stąd wylecę. O, wam powiem, no niby 26 jest dzisiaj, a jest ciepło, jakby, nie wiem, czułem, jakby było 30. Naprawdę. Aha, i pewnie zapytacie, czy mnie po ostatnim wyścigu palce bolą. Znaczy, wiecie, bolą jeszcze, ale dzisiaj pewnie zaś pobolą. O, zanim ci wychodzę, także pewnie znowu mnie pobolą, bo czemuż by nie. Czy zawsze palce mnie potem bolą po tych wyścigach. O, się przestraszyłem. Są pełno śmieci. Aha. Czy ja chcę stąd wyjść, no. Dobra, jak najszybciej. Fu. Bardzo nieprzyjemna droga, naprawdę. Nie jest, wiecie, jedna z najlepszych, znaczy chyba z najgorszych, wiecie, dróg, jakich idę, bo było, wiecie, już gorsze drogi były. Tylko ja chcę stąd wyjść, proszę.
Jakieś opony, co tu jest za jakiś syf porobiony? Jakieś wysypisko, wiecie, opon tu jest. Fu, ale wiecie, grzeje konkretnie, no naprawdę. Dawaj, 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 trzeba stąd wyjść. Próbuję ci się sprężyć, żeby stąd wyjść jak najszybciej i mieć to z głowy, bo no naprawdę, wiecie, ja nie chcę tu być. To najgorsza, wiecie, ścieżka, jaka może być w tej Polsce. Ach. Ale nie wiem, naprawdę, wiecie, w tym teraz to wiecie, jest tu tak. Że pojawia się najgorsza dzisiaj droga. Dobra, ja stąd, wiecie, muszę wyjść, proszę, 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 proszę. Wiem, że narzekam, ale po prostu tak mi się nie chce tu iść po tej drodze. Co na mnie kapie jeszcze? Kapcie. Dobra. Coraz bliżej, coraz bliżej się jest już do końcówki. Ja jak stąd wyjdę, to będę oczywiście sukces, sukces będzie punktu. Dobra, jeszcze tylko troszkę. Ha, ha, ha. I wychodzimy. Jej. Dobra, wyszliśmy fajnie. Czekajcie, bo zaraz myślę, gdzie w którą stronę iść. Ja wiecie, tam może iść, co? Potem się wrócę ewentualnie. Wiecie, tam nigdzie nie doszedł. Dobra, na razie wiecie, tędy pójdę. Jak nigdzie wiecie nie dojdę do jakiegoś punktu, to się po prostu wrócę, bo też wiecie, mnie to ciekawi.
Aha, bo to jest, wiecie, jakiś ten w ogóle. Jakiś, wiecie, budynek. A tu jest w ogóle, nie wiem, co tu jest. Co tu w ogóle jest? To jest jakiś magazyn chyba. Z tego, wiecie, co ja tak widzę. On jest w ogóle otwarty? Czy o co chodzi? Ale chyba na to wygląda, że ja. Wiecie, o tu. W jakimś, wiecie, magazynie tu jestem. Ale on jest chyba zamknięty. Jaka, wiecie, w ogóle pożarowa, dobra. Idę dalej przed siebie. Dobra, wiecie co? Także cóż, dzięki za odcinek, oglądanie i będziemy, wiecie, kontynuować dalej. Dziękuję, także do zobaczenia. Cześć.